Siema! Na pewno pamiętacie, że praktycznie równy rok temu miała miejsce w szachowym świecie wielka kontrowersja, ponieważ Magnus Carlsen przyszedł na turniej w dżinsach. I jakkolwiek dziwnie to brzmi dla osoby, która na przykład szachami się nie interesowała, tak rok temu miała miejsce z tego powodu wielka afera, która no przez wielu była, wiecie, wiele osób uważało, że to będzie początek nowej ery w szachach, gdzie Magnus Carlsen pokłóci się z FIDE i być może nawet założy jakąś swoją federację. Koniec końców do niczego takiego nie doszło, <clears throat> nie doszło. Natomiast faktycznie pomiędzy FIDE a Magnusem Carlsenem stosunki od tamtej pory były bardzo, bardzo takie, powiedziałbym, ostre. Natomiast w tym roku Magnus Carlsen znowu zdecydował się zagrać na Mistrzostwach Świata w szachach szybkich i błyskawicznych, pomimo tego, że ostatnio mówił, że raczej tego nie zrobi, no i cały szachowy świat spoglądał. Czy Magnus Carlsen przyjdzie? Jeżeli przyjdzie, w jakich spodniach? Jeżeli w normalnych, wiecie, jakieś takie losowe rzeczy, które dla kogoś, kto nie interesuje się szachami, może sobie pomyśleć, że szachiści są dziwni. Natomiast Magnus Carlsen pokazał, że chyba lubi dawać pstyczki w nos swoim przeciwnikom. Szczególnie takim przeciwnikom, wiecie, z FIDE czy coś, ponieważ dzisiaj rozpoczęły się Mistrzostwa Świata i znowu no, wywołał małą burzę. Myślę, że możemy tak powiedzieć. Oczywiście opowiem wam, co się stało, natomiast yy, jak to się rozwinie, zobaczymy, ponieważ dzisiaj o godzinie dwunastej czasu polskiego miały rozpocząć się Mistrzostwa Świata w szachach szybkich. Później będą Mistrzostwa Świata w szachach błyskawicznych któregoś yy, za trzy dni. Miały się rozpocząć. I jak śledziliście, to zobaczylibyście, że nie rozpoczęły się punktualnie. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że wszyscy siedzą, a partie się nie rozpoczynają. Jest opóźnienie. Dlaczego? Ponieważ jest taka tradycja, że na różnych turniejach pierwszy ruch na pierwszej szachownicy wykonuje jakiś człowiek ważny, typu, wiecie, prezydent, premier, ktoś dobry szachista z danego kraju i tak dalej. Na pierwszej szachownicy miał grać Magnus Carlsen i ceremonialnie, gdy wszyscy czekali, on się spóźnił. Trzeba było poczekać na królewicza kilka minut, no czy kilkadziesiąt sekund, bardziej na takiej zasadzie. Dopiero przyszedł i dopiero wtedy mógł, można było rozpocząć turniej. Ewidentnie było to wymierzone w FIDE. Yy, czy było to eleganckie? No moim zdaniem nie i to, wiecie, pewnie może czegoś nowego się dowiemy za dzień, za dwa czy cokolwiek. Natomiast to było takie, no nie wiem, mega dziwne ze strony Magnusa Carlsena, bo przecież wiedział, że będzie grał na pierwszej szachownicy, wiedział, o której jest rozpoczęcie i wiedział, że musi na nim być, żeby turnieju nie opuścić. Także wiecie, psztyczek w nos FIDE, co zawsze jest spoko, ale przy okazji no psztyczek w nos wszystkim, którzy ten turniej chcieli oglądać i którzy na tym turnieju grali. Także po tym przydługim wstępie zobaczmy sobie pierwszą partię, gdzie Magnus Carlsen mierzy się z Lorenzo Rodi- Lodici o rankingu niecałe dwa tysiące pięćset i To jest tak, że oczywiście fajnie jest oglądać Mistrzostwa Świata, gdy walczą najlepsi zawodnicy na świecie, ale ja mam takie coś w głowie, że ja lubię te pierwsze rundy, bo wiecie, mnie pan Lorenzo rozwaliłby, no, prawdopodobnie rozwaliłby na ślepo. A mimo to Magnus Carlsen bierze i go ogrywa. Yy, więc zobaczmy, jak to poszło. Nastąpiło D cztery, Magnus Carlsen, wiecie, best by test. D cztery, nastąpiło skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C, F trzy, skoczek C trzy, skoczek D siedem i mamy pozycję, którą dosłownie od dziesięcioleci, od stuleci prawdopodobnie ludzie rozgrywali, yy, to znaczy nieprzyjęty gambit hetmański. Nastąpiła E trzy, roszada, hetman C dwa, czarne zagrały C pięć i zagranie ruchu C pięć w tej kolejności, to znaczy bez ruszania na przykład pionkiem na B sześć, bez rozwiązywania problemu tego gońca, ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to mawiał pewien wąsaty elektryk, a mianowicie plusem dodatnim jest to, że następują tutaj masowe wymiany i bardzo możliwe, że te wymiany sprawią, że te pionki się wymienią i wiecie, jakby no, im więcej pionków się w centrum wymieni, tym czarnym będzie grało się luźniej. To są plusy dodatnie dla czarnego. Natomiast plusy ujemne są takie, że ten goniec zdążył już wyjść, a jego vis-a-vis stoi, no i stoi. Więc jakby białe ku zaskoczeniu nikogo reagują najlepiej, czyli decydują się bić, bić, goniec E siedem, pyk. No i tutaj oczywiście można zbić, natomiast dobrze jest też poczekać. Białe zagrały wieża D jeden, nastąpiło bicie, D bije C pięć, hetman sobie odszedł, goniec D trzy, pyk, roszada. I mamy taką pozycję, pozycję, którą nawet komputer sugeruje, że jest troszeczkę lepsza dla czarnego. Yy, głównie dlatego, że długofalowo, wiecie, czarne mają problem, ale on jest łatwo rozwiązywalny. I ten goniec na B siedem będzie lepszy niż jego przeciwnik na polu D trzy. Ale to są, wiecie, takie niuanse, że w zasadzie na taką pozycję mówi się, że idzie ten, kto się w niej lepiej czuje. No zgadnijcie, kto się lepiej czuje w równej pozycji. Czy pan Włoch, czy Magnus Carlsen, najlepszy szachista na świecie. Także nastąpiło B sześć, no i tutaj Magnus Carlsen zaczyna Carlsenienie, a mianowicie wykonywanie takich ruchów, że wiecie, tak gracie przeciwko niemu i nie wiecie, może nawet wam się wydaje, że to jest głupi ruch, no ale gra go Magnus Carlsen, to raczej głupiego ruchu nie zagrał. A mianowicie skoczek B dwa. Proponuje wymianę hetmanów, no to pan Włoch decyduje się na bicie, bicie, czarne zagrały goniec A sześć, no i tutaj znowu, pokażcie taką pozycję mi, to ja się nie będę zastanawiał, no trzeba zagrać A cztery. Okazuje się, że Magnus Carlsen zdecydował się inaczej, a mianowicie goniec D trzy, wieża D osiem, goniec wrócił, pyk, nastąpiło pyk, E pięć, skoczek yy, poszedł na A siedem. Zobaczcie, ten skoczek jest atakowany, natomiast Magnus policzył, że może zbić, ponieważ teraz atakuje tego gońca, pyk, pyk. Wieża poszła na A osiem, wieża poszła na D siedem, tutaj. No i jak sobie z, mm, jakby zastanowicie się, co się stało na przestrzeni ostatnich ruchów, białe zdobyły tego pionka, natomiast komputer, wiecie, pokazuje przewagę Magnusa Carlsena, natomiast nie jest to tak strasznie dużo, z tego względu, że ten skoczek jest po prostu uwiązany tutaj i na to zdecydował się iść pan Lorenzo. Nastąpiło B cztery.
Wieża na B osiem, białe grają najlepszy ruch, pyk. No i zaraz zadzieje się coś ciekawego, ponieważ w tej sytuacji Magnus Carlsen decyduje się na wymiankę. Pyk, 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 pyk i pyk. No i mamy nagle sytuację, w której jest równowaga materialna i po dwa skoczki. I to są najbardziej niebezpieczne końcówki dla wielu zawodników, bo nawet jak mamy przewagę, nawet jak sobie założycie, że wiecie, białe mają dwa skoczki i dwa pionki, a czarne mają tylko dwa skoczki, tak teoretycznie mówię, to wystarczy, że czarne oddadzą swoje skoczki za dwa pionki i dwie lekkie figury nie wystarczą do wygrywania. Dlatego to jest bardzo ryzykowne. Białe zagrały najlepiej, czyli skoczek C trzy, pyk, skoczek B sześć. Król poszedł na F siedem. No i białe używają swojego pionka. I niesamowite dla mnie jest to, że Magnus Carlsen, mając minutę trzydzieści, rozgrywa taką końcówkę perfekcyjnie. To znaczy, wiecie, niedawno byłem na turnieju we Wrocławiu, grywałem z różnymi zawodnikami i ludzie popełniają błędy. Czasami, nawet mając, wiecie, pół godziny do namysłu. Magnus Carlsen gra od ręki i wykonuje najlepsze ruchy. To jest coś nieprawdopodobnego i nie wiem, jak on to robi. Znaczy, no jak nie wiem, no gra najlepsze ruchy, bo jest dobrym szachistą, mistrzem świata. Były. Więc król E sześć. Nastąpiło F trzy, co jest ok. Na skoczek E siedem. No to król podchodzi. Skoczek C sześć, pyk. Wystarczy, że czarne oddadzą, wymienią tutaj kilka pionków i oddadzą swoje skoczki za pozostałe pionki i będzie to remis. Magnus Carlsen do tego nie dopuszcza. Następuje skoczek B pięć. Te skoczki robią takie fikumiku, że w pewnym momencie one staną się dużo bardziej aktywne niż ich przeciwnicy. Król idzie sobie na D pięć, te skoczki niby stoją dziwnie, ten pionek niby nigdzie nie idzie, bo jest zawsze zablokowany, ale problem jest taki, że białe tu mogą robić cokolwiek. Nastąpiło król D dwa, król E sześć. Nastąpił szach. Zdobycie kolejnego pionka. Zobaczcie, że tutaj w sumie nastąpiła podstawka. Czarne jakby stały, no to białe musiałyby kombinować. Natomiast nastąpiło zdobycie kolejnego pionka, ale nadal, wiecie, to jest jeden dodatkowy pionek tylko. Nastąpiło pyk, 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 pyk. Tu. No i znowu Magnus Carlsen robi coś ciekawego, bo gra posunięcie G cztery, pozwalając na bicie w przelocie i wymieniając kolejną parę pionków. Nastąpiło bicie, zobaczcie, że nie można zbić, bo G H i to jeszcze Magnus Carlsen przegra partię, ale następuje po prostu odbicie tu, tu, tu. I najciekawsze jest to, że przez całą tę pozycję, w tym momencie w ogóle Lorenzo się poddał. Stwierdził, że nie ma co, nie ma sensu z tym gościem grać, bo w zasadzie to czarne nie mają ruchów. Czarne ruszą swoim skoczkiem tutaj, A pięć, A sześć, A siedem. Ten skoczek nie za bardzo ma się jak ruszać. No to może, nie wiem, królem podejdziemy, podstawimy widełki. Podejdziemy królem tutaj, znowu skoczek E pięć, nastąpi wymiana jednego skoczka i wtedy już będzie łatwo. Dlatego w tym momencie grający czarnymi się poddał.
No i Magnus Carlsen wygrał swoją pierwszą partię. Kolejne prawdopodobnie też, znaczy no wiecie, ja w tym, w tym momencie jeszcze nie wiadomo z tego względu, że turniej trwa. Natomiast wiecie, w pierwszej partii różni zawodnicy punkty tracili, stracił punkty między innymi Jan Krzysztof Duda, także będzie musiał odrabiać. No i oczywiście stara się to robić. Ja w najbliższych dniach będę starał się Wam pokazywać co ciekawsze partie, natomiast jeżeli chcecie śledzić na bieżąco, ponieważ to są rzeczy, które są ciekawe, myślę, no to na Czeską Polska znajdziecie transmisję Dawida Czerwa, u Matibara znajdziecie transmisję Matibara, na Polskim Związku Szachowym znajdziecie transmisję Zbycha, także jak chcecie oglądać szachy, to ja oczywiście polecam, zapraszam Was na tę transmisję, natomiast ja będę sobie podsumowywał to, co się na tym turnieju dzieje. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, trzymajcie się cieplutko i nara!